Witajcie moi drodzy, tutaj Krig, a to kolejny odcinek serii Zagrajmy w Battlefield Heroes. Z góry na wstępie chciałem przeprosić, że tak długo odcinków nie wrzucałem, ale miałem ku temu swoje powody oraz chciałem podkreślić, że to będzie taki odcinek specjalny. Z jednej strony dlatego, że gram sam, a z drugiej strony dlatego, że opowiem wam trochę o przyszłości tego kanału. No więc tak, będziemy latać i ja będę opowiadał. <clears throat> Mam zamiar zrobić, znaczy już zaplanowałem taką serię, którą chcę nazwać Mix of the Games, czyli mix gier, w której... No, czekajcie. W której co odcinek będę pokazywał jakąś inną grę. Jeden odcinek jest poświęcony wyłącznie jednej grze, w której będę pokazywał jedną grę, jakąś tam darmową z internetu i każdy taki odcinek chciałbym nagrywać z widzami, więc teraz pojawia się tutaj drugie pytanie skierowane do was. Czy wy byście byli chętni do nagrywania takich odcinków razem ze mną? W opisie pod filmem oczywiście podam wszystkie gry, które w najbliższym czasie mam zamiar... Najbliższe gry, które w najbliższym czasie, które mam zamiar nagrywać, ale przewiduję, że to będzie i tak to będzie Brawl Busters, APB Reloaded oraz Super Monday Night Combat, chyba tak to się nazywało. Nie jestem do końca przekonany, jak się ta gra nazywała. Ale to będzie wszystko w opisie pod filmem, więc zero strachu. Musimy uciekać. No i jeśli będziecie chętni, to proszę w komentarzu pod filmem. Kurczę, głupi samochód. To proszę w komentarzu pod filmem, nie w opisie, zostawić informację, czy byście byli chętni i w którą z tych gier byście byli chętni nagrywać razem ze mną. Ja się wtedy postaram z wami skontaktować w celu nagrania takiego odcinka. Wiem, że na pewno w APB max 3 osoby mogą być, bo 4 osoby, wliczając oczywiście mnie, to będzie drużyna maksymalna tam jest. Więc więcej osób to rady nagrać nie da. No ale 3 osoby myślę, że mogą się znaleźć, jeśli będziecie w ogóle chętni, prawda? Nie wymagam umiejętności żadnej tam super grania w tą grę, najwyżej mogę wam 10 minut wam wytłumaczyć o co, co i jak i możemy zacząć nagrywać. W Brawl Busterze to wiem, że bardzo dużo osób może być do nagrywania, bo tam pokój może być naprawdę obszerny. Obszerny, tam po prostu tam dużo osób może być w jednej grze. A co do Super Monday Night Combat, to nie jestem pewien, ile osób może być. A tam jeszcze jakieś gry, to wyszukam i też dodam w komentarzu, więc...
Zapraszam do oglądania. No dobra, to chyba już wszystko, co chciałem powiedzieć, więc zapraszam do oglądania gameplaya. O. Pewnie zauważyliście, że gram także nową klasą. Nie pamiętam nawet, jak ona się nazywa, ale dopiero uczę się nią grać. Tak na start w chwytaku wypadła mi czapka, ten kubek na klacie i rękawiczki, więc tam trochę szczęścia mi przypisało. No ale... Dobra, lecimy. Może kogoś uda się nam zabić. Broń mam nijaką. Nie umiem kompletnie z niej strzelać. Ja umiem grać tylko komandosem, więc nie spodziewajcie się tu wielkiej fantazji z mojej strony. O, przerzuciłem świetnie. No, widzicie, jak mnie miażdżą. O. Teraz weźmiemy kieszonkowy czołg, bo czuję, że tak z samą bronią to nic nie zdziałam. Dać mi tu czołga. Wiem, że tam na wieży siedzi jeden typek. I zaraz typka ściągniemy. Albo i nie. No patrz, jaki zawzięty bachor. Ach! O, szybko, dam radę. Tak jest. Jest miazga. Wybroniłem się. A teraz musimy spierdzielać. No. Okej. Udało się uciec. Muszę spoglądać na zegarek, żeby nie przekroczyć długości odcinka. Nie chcę, żeby był jakiś 50-minutowy, który będę raz, że wrzucał godzinę, a drugi raz, że nie będzie się nikomu chciało tego oglądać, prawda? No, przywalił w drzewo. Tyle mnie gonił. Ci nieco bardziej spostrzegawcy pewnie zauważyli również, że nagrywam teraz w 16:9, a nie w 4:3 i nie przekonwertowuję tego na 4:9, gdyż mam już nowy monitor i nie zajmuje mi dodatkowych 2 godzin przekonwertowywanie filmu z gównianej jakości 5:3 lub 4, 5:4 lub 4:3 na użyteczną 16:9. I teraz odcinki będę wstawiał dużo szybciej, więc zapewne będzie ich razem z tym więcej, prawda?
A jedziemy na następną flagę. Pam, pam, para, pam. Mam nadzieję, że w ogóle będą jakieś chętni do nagrywania tej serii, bo inaczej będzie mi smutno. Tak? Będę mile zaskoczony, jak będzie dużo chętnych. Nie wymagam, żeby był ten ktoś moim widzem. Chciałbym tylko po prostu, żeby było z kim to nagrać. Więc możecie nawet mówić kolegom, tam koleżankom, czy chcą grać. Prawda? Nie mam zastrzeżeń. Ale dostajemy wciry. O mój Boże. Kurna, nie przyjąłem. No przejmuj się. What the fuck. Ktoś tu siedzi. Jest, hamek. Mam cię. Odwal się. To jest nasz punkt. No, zaskoczy mnie. Nie powiem. C4. Ojeju. Dostałem łopatę jak nie wiem. Dobra, pomogłem typkowi. Widzieliśmy, świetnie, świetnie. Następna flaga dla nas. Ktoś do mnie nawala. Chyba wiem skąd. Przestrzeliłem go. Jeden leży. Aaaa. Słabiutko. Słabiutko. Mam nadzieję, że mapa się nie zmieni, bo wyspa Wake to moja ulubiona. Jeśli w ogóle tak to się czyta, Wake. Nie mam pojęcia, jak to przeczytać. Okej. O, mam wzrost VP. Świetnie, świetnie.
Strasznie podoba mi się ten warsztat, który wprowadzili ostatnimi czasy do gry. Niestety strasznie nie podoba mi się to, że nie można w nim ulepszyć noża dla komandosa, bo to jest takie jakby, jakby to powiedzieć, to jest takie psucie tej postaci, no bo przecież wszystkie inne postacie mogą sobie ulepszyć swoje wszystkie bronie, a Komandos nie może swojego noża ulepszyć, na którym przecież praktycznie bazuje, prawda? Więc to jest takie trochę według mnie nie fair w stosunku do innych postaci. O, nie trząsaj tak tym samolotem, człowieku. Jak mam latać? Znaczy nie latać, tylko strzelać. Shit! O! Co za człowiek. Gdzie on się do samolotu rwie? Okej. Wystabilizować lot. Cudnie, pięknie. Teraz się obejrzeć tylko, gdzie jesteśmy, bo nie mam pojęcia. Okej, tu jesteśmy. Wyleczyć się. Dobra, to są nasze samolociki. No ale mną zakręcił. Ale tu już nie jest nasz samolocik i trzeba go zniszczyć. O, myślałem, że go podetnę, ale jednak nie. Albo mi się zdaje, że ja mam lagi, albo po prostu dawno w Battlefielda Heroesa nie grałem. I mam takie tylko wrażenie. Ale chyba to mam tylko takie wrażenie, bo raczej lagów nie powinienem mieć. FPS-ów niby tak mało nie mam, chociaż mógłbym mieć więcej. Oj! A, co to było? Co to było? Może jednak trochę mnie zacina. Może nie powyłączałem Skype'a i tych innych programów, to dlatego. Będę robił za wyrzutnie rakiet. To też mi z chwytaka wypadło, taka fajna bazuczka. Trochę niecelna jest, znaczy trochę, mówiąc trochę, mam na myśli bardzo niecelna, ale nie mogę narzekać. Dobra, fajnie jakby leciał prosto, bo tak to trochę dziwnie celować. Muszę się pozbyć naszego działa. O, jak ja nie lubię na niewidzialnym nie biegać. Wszyscy mnie widzą, wszyscy strzelają. Kurczę. Och, zawsze mi się myli klawisz. V naciskam, to bazuka, myślę, że to tarcza.
Leć nisko, człowieku, leć nisko. Leć niziutko. Niziutko! No i już po nam zaraz będzie. Och, no nie może lecieć nisko, no nie może. Co za ludzie. O, teraz poziom wyświetlę. Ten lata jak głupi i strzela z lasera. Dobra, ja tam może teraz dolecę, jak ja prowadzę. Mam taką nadzieję tylko, że tam dolecę. Bo doleciał nisko, to tak nisko nie wymierzy działem. Jednak trochę mnie zacina, to jest pewne, że mnie trochę przycina. To jest już stuprocentowo pewne. Ale tu ktoś mnie przycisnął już z pleców, czy z przodu. A i powinienem wyłączyć Skype'a. Powinienem. Daj wsiąść, bro. O, thank you. Możliwe też, że będę w tej serii Mix of the Games albo zrobię kolejną, oddzielną serię, w której będę grał w League of Legends, gdyż w tą grę już bardzo długo gram. Niestety gram na serwerze amerykańskim, więc jeśli jest jakikolwiek chętny do mnie grania, który gra na serwerze amerykańskim, nie europejskim, to zapraszam. Jeśli miałbym nagrywać League of Legends, to myślę, że bym nagrywał Aramy albo Adamy, czyli All Draft, All Mid albo All Random All Mid, jeśli ktoś nie kojarzy tej nazwy. Daj wsiąść, bro! A, to dlatego ta bazuka jest taka mało celna, bo ona ma naprowadzanie. Chyba że, chyba że. Leć nisko, leć nisko, człowieku, myśl. Niżej! Zginiemy! Och, nie. Nie fajnie, nie fajnie. No ale cóż. Mogę poradzić.
No cóż, to tyle na ten odcinek, więc zapraszam do oglądania kolejnych, innych i komentowania, subskrybowania, lajkowania itp. Itd. Bla bla bla. No to siemanko.